Dzień dobry, nazywam się Ewa Szarl i jestem założycielką agencji ślubnej Wedding Angels. Bardzo serdecznie zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka z cyklu Ślub idealny bez tajemnic. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Wiolę, Krystiana i małą Lilę. W związku z tym, że często od moich par otrzymuję pytania o to, do czego potrzebny jest wedding planner, jaka jest moja rola, co mogę wnieść do przygotowań, postanowiłam zaprosić naszą rodzinkę. W momencie, kiedy organizowałam ich ślub, byli we dwójkę, a tutaj najpiękniejszy dowód ich miłości. Powiedzcie mi proszę, ja dołączyłam do Was w momencie, kiedy praktycznie była już sala, była florystka i potrzebowaliście wedding plannera, ażeby dokończyć tego dzieła.
No, jak wiemy, przygotowanie do ślubu to jest masa różnych rzeczy. I jak człowiek zaczyna te przygotowania, nie do końca nawet sobie zdaje sprawę, ile tego będzie. I my w pewnym momencie zaczęliśmy to czuć.
To prawda.
Uświadomiliśmy też sobie, że nie chcemy psuć tego czasu takimi emocjami związanymi z pośpiechem, z zabieganiem, z przygotowywaniem, sprawdzaniem, weryfikowaniem, rozeznaniem rynku. No i zdecydowaliśmy, że warto sięgnąć po pomoc fachowców. No i jak pamiętasz, że po pierwsze nasze spotkanie, tak, to był moment, w którym stwierdziliśmy, że na pewno chcemy skorzystać z Twojego wsparcia, bo bardzo ważne jest też to, żeby na tym pierwszym spotkaniu się poczuło taką chemię.
Pamiętam doskonale.
No i my poczuliśmy, że jesteś fajną osobą i że po prostu ten ważny moment naszego życia możemy no jakby przekazać w Twoje ręce, żebyś nam pomogła sprawić, że będzie to piękny dzień. No i tak się stało.
Tak, to prawda. Ja też zawsze zależy mi na tym, na budowaniu relacji, na tym, żeby zaiskrzyło, bo jak wiemy, proces przygotowań ślubnych nie dzieje się w ciągu miesiąca, tak? To jest kilka miesięcy, kiedy my wspólnie tutaj pracujemy, spotykamy się mniej lub bardziej intensywnie w momencie, kiedy jest para, tak jak wy, która była dosyć mocno zabiegana. <laughs>
Delikatnie mówiąc.
Delikatnie mówiąc. Była to droga mailowa, telefoniczna, whatsappowa, nasza grupa <laughs> słynna. Więc tutaj faktycznie to jest bardzo ważne na pewno i na to trzeba zwrócić.
Znaczy my nawet tak naprawdę nie zdawaliśmy sobie sprawy, ile to jest przygotowań. My spotykając się z Tobą wiedzieliśmy, że czeka nas sporo pracy, natomiast w trakcie upływu tego czasu Nawet rozmawialiśmy z Krystianem, że nie byliśmy świadomi, ile to jest telefonów, ile to jest sprawdzania ofert, że tutaj poczynając od zaproszeń, przez dobór kwiatów, ułożenie na stołach, cała oprawa weselna, to jest mnóstwo...
To były papeterii do zaproszeń, detale jak co przeprowadzić, co w którym momencie, o czym pamiętać.
Tak.
Też chcieliśmy uniknąć takiej sytuacji, w której pary na weselu, zamiast koncentrować się na tym, żeby cieszyć się sobą, gośćmi, tym świętem, rozglądają się kątem oka za tym, czy wszystko na pewno jest o czasie, czy już jest przygotowany tort, czy na pewno nie spóźni się coś, czy zagra coś.
Tak, celebrować po prostu.
My w ogóle nie czuliśmy, że jest taka potrzeba, po prostu była impreza,
Tak.
Czyli co, był stres, czy nie było tego
było fajnie.
W ogóle.
stresu?
W ogóle.
<laughs>
Na weselu tak naprawdę skupialiśmy się tylko na tym, po pierwsze, żebyśmy się dobrze czuli, po drugie, żeby nasi goście się dobrze czuli. Skupialiśmy się na rozmowach z nimi, na zabawach. Zupełnie nie skupialiśmy się na całym
W tej stronie
W tej sferze
zapleczu wesela. Tak,
technicznej, tak,
organizacyjnej, tak.
tak,
organizacyjnej. Wspominałaś mi, Wiolu, o dniu ślubu, o przygotowaniach, kiedy fotograf zadał Ci pytanie.
tak. Pamiętam, Jacek zadał mi pytanie, dlaczego nie widać na mojej twarzy stresu? Dlaczego ja na każdym ujęciu się uśmiecham? I faktycznie było tak, że ja mu odpowiedziałam: Jacku, słuchaj, ja uważam, że mam najlepszych ludzi od danej rzeczy wybranych i nad wszystkim jeszcze czuwa Ewa. I wiem, że wszystko będzie idealnie dopilnowane, więc ja nie muszę się stresować, czy makijażystka będzie o danej godzinie, czy kamerzyści przyjadą w odpowiednie miejsce, czy odpowiednio nagrają, czy goście wejdą w odpowiednim czasie. Ja wiem, że nad wszystkim ty czuwałaś i tak też mu odpowiedziałam.
Tak, bo naszą rolą jako konsultantów ślubnych, czy jak to woli wedding planerów, nomenklatura jest różna, jest właśnie to, żebyście wyczuli się bezpiecznie, komfortowo.
Tak.
My się Wami opiekujemy. To nie jest tylko ta kwestia, żebyśmy dobrali Wam jak najlepszych podwykonawców. To jest ten pierwszy etap, tak? Preselekcja, że my proponujemy Wam wachlarz osób, które są oczywiście dostępne w danym terminie, które zawierają się po prostu w Waszym budżecie, tak? A ponadto, które odpowiadają stylistyce danego ślubu, prawda?
Tak.
U Was mieliśmy coś pięknego, to był glamour, cudowna sala na zaślubiny cywilne, później piękna sala, więc to wszystko musi grać, tak?
Wydaje mi się, że tu ważne jest jeszcze, żeby wspomnieć o tym, że jak rozmawialiśmy z innymi naszymi znajomymi, to oni mówili, że ich wedding planerzy bardzo starali się im narzucić, w jakim salonie kupić suknię, Od jakiej wybrać zespół, od kogo wybrać papeterię. Natomiast u Ciebie bardzo nam podobało się to, że Ty nam tego nie narzucałaś, że my nie wyczuliśmy, że Ty masz jakieś układy z tą firmą, z tą firmą czy z tą, tylko byłaś bardzo elastyczna. Jak my mówiliśmy, że wiesz co, Ewo, jednak ten zespół niekoniecznie, to Ty szukałaś zupełnie innego zespołu o takich
Cechach, które nam się podobały.
cechach, które nam się podobały.
Dokładnie. Nasza praca polega na tym, że to wy macie być zadowoleni, tak? Przede wszystkim i my mamy spełnić marzenia, a jeszcze fajniej jest, jak te marzenia przerasta rzeczywistość, którą my Wam wykreujemy, tak? I mamy tak zwany efekt wow i to jest niesamowite. Ja pamiętam, kiedy Krystian w trakcie wesela pokazywał mi kciuk do góry. Było to niesamowicie miłe. Jest to coś takiego bardzo budującego, bo my mamy od razu taką informację, że dokładnie tak, że wy jesteście szczęśliwi i że my dobrze spełniliśmy naszą rolę po prostu, tak?
Najlepiej.
No, dziękuję.
Ale ja też bym zwrócił uwagę na to, że wiele osób nie decyduje się na takie wsparcie, bo się boi, że to są jakieś niewiarygodnie duże koszty, ale jak byśmy to przeanalizowali, jakie to są koszty, a ile czasu się oszczędza, ile energii, ile rzeczy jest od razu trafionych.
Prawda?
Nie biegamy za jakąś rzeczą 5 dni, tylko robimy ją w jeden dzień. Nie sprawdzamy 10 wersji, tylko ty nam podajesz 3 najlepsze, wybieramy i jest po kłopocie.
Tak. Dokładnie.
To ja bym to porównał do takiej sytuacji, jakby dzisiaj ktoś chciał zrobić, nie wiem, komunię dla dziecka i zaprosił 30 osób ze swojej rodziny i gotował w domu, zmywał i zamiast świętować z gośćmi, to stał w kuchni. Nie warto. Naszym zdaniem, gdybyśmy powtórzyli swój ślub, to od razu
Tak.
Odnowimy, odnowimy.
oczywiście poinformowalibyśmy rodzinę i zaraz później zadzwonilibyśmy do ciebie.
Super.
Bo szkoda po prostu życia i szkoda stresu przed taką pięknym wydarzeniem na to, żeby ten czas był pożerany przez jakieś techniczne sprawy.
Tak.
Można to dać w ręce fachowców, jest to zrobione, na weselu się nie stresujemy, widzimy, jak się rodzina też cieszy i to jest...
Mhm.
To jest najważniejsze, prawda?
Co ciekawe, to było też tak, że za każdym razem, jak w trakcie wesela chcieliśmy cię zobaczyć, to ty gdzieś byłaś, ale w ogóle nie była zauważana twoja obecność tak, żeby to w jakikolwiek sposób się jakoś narzucało. To byłaś takim duchem, który się przywijał po prostu tu, tam.
Tak, tak.
To jest dyskrecja, proszę Państwa.
Dlatego była okazja gdzieś kiwnąć, pokazać, że jest okej.
My mamy pracować dyskretnie. Gwiazdy są tylko jedne w tym dniu i to one mają błyszczeć.
Ale faktycznie to też goście nasi zauważyli, że ty zawsze byłaś, ale zawsze byłaś z boku.
Proszę bardzo. A tu?
No tak, Lilunia. Ciebie jeszcze wtedy z nami nie było.
Lubi sobie czasem pośpiewać.
<laughs> No tak.
Przerwała ci Lila.
Tak, że Że Ewa była zawsze za nami, zawsze obok, ale nigdy nie byłaś na równo z nami, zawsze byłaś tak naprawdę naszym tłem. I nawet ja nie musiałam się, to zawsze jest w kwestii świadkowej, jak się ułoży welon, czy na pewno ja będę dobrze wyglądać. Wiedziałam, że ty zawsze czuwasz i zawsze masz na mnie oko i to było super. I myślę, że w tym miejscu też bardzo Ci za to dziękujemy, bo niejednokrotnie rozmawiamy o tym i wspominamy nasze wesele, że to była najlepsza rzecz, którą mogliśmy zrobić, to wybrać Ciebie. Naprawdę, zupełnie szczerze.
Boże, jestem naprawdę wzruszona. Dziękuję Wam bardzo serdecznie.
I byśmy to na pewno zrobili teraz jeszcze raz, jakbyśmy mogli powtórzyć.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Jeśli zastanawiacie się, czy warto skorzystać z obsługi Wedding Plannera i jego pomocy, chcielibyśmy powiedzieć Wam, na jakie cechy warto zwrócić uwagę. Nadmieniamy, że wszystkie te cechy posiada nasza ukochana Ewa, dlatego możemy o nich powiedzieć. I jest to otwartość, zaangażowanie, ciepło i cierpliwość.
No i bez dwóch zdań kreatywność, profesjonalizm i uśmiech, który my mieliśmy okazję oglądać w trakcie naszego wesela, który widzimy teraz, a który jest ważny, bo to dobre emocje, które w trakcie takiego wydarzenia są bardzo potrzebne. Także życzymy Wam dobrych wyborów życiowych, dobrego wyboru wedding planerki, bo to sprzyja dobrej imprezie. Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.